Mother, my time has not yet come.
Mamo, mój czas jeszcze nie nadszedł.
If not now, when?
Jeśli nie teraz, to kiedy?
Please.
Proszę.
Do whatever he tells you.
Róbcie, co wam powie.
Fill these jars with water.
Napełnijcie je wodą.
I'm not sure you heard her clearly, but we've run out of wine, not water.
Nie wiem, co usłyszałeś, ale skończyło nam się wino, nie woda.
These are similar in size to your amphorae.
Mają podobną pojemność do twoich amfor?
Prudent marks, yes.
Zbliżoną, jeśli wypełni się je po brzegi.
Equally filled all the way to the brim.
You're a very responsible person, aren't you?
Jesteś bardzo odpowiedzialny.
We are in a crisis, and I was led to understand you have a solution.
Mamy poważny kryzys, a usłyszałem, że masz jakiś pomysł.
Do you know why jars for purification rites are made of stone?
Czy wiesz, dlaczego naczynia do obmywania są robione z kamienia?
<laughs> What?
Co?
You heard me.
Wiesz?
Because the stone is pure,
Ponieważ kamień jest czysty.
less likely to stain or break, and it can't be made unclean.
Nie jest podatny na plamienie czy pękanie.
Yes.
Tak.
Fill these jars with water all the way to the brim.
Napełnijcie je wodą po brzegi.
Why?
Po co?
You heard him.
Słyszeliście?
Start drawing water, quickly.
Idźcie czerpać wodę szybko.
Tell anyone you find to stop what they're doing and help.
Powiedzcie każdemu, kogo spotkacie, aby wam pomógł.
From the directions you have provided, I see no logical solution to the problem.
Twoja propozycja nie przedstawia racjonalnego rozwiązania problemu.
It's going to be like that sometimes, Thomas.
Czasami tak już jest, Tomaszu.
What did you say?
Co powiedziałeś?
I do not rebuke you.
Nie krytykuję cię.
It is good to ask questions, to seek understanding.
Dobrze jest zadawać pytania, szukać odpowiedzi.
There's not time for this.
Nie czas na to.
I know of a man like you in Capernaum, always counting,
Znam w Kafarnaum człowieka podobnego do ciebie. Stale coś liczy i odmierza.
always measuring.
That's my job.
Taką mam pracę.
One that people will think I have not done well tonight.
Chociaż po dzisiejszej nocy nie wiem na jak długo.
Join me,
Dołącz do mnie, a pokażę ci nowy sposób liczenia i mierzenia.
and I will show you a new way to count and measure, a different way of seeing time.
Inne znaczenie czasu.
Go with you where?
Iść z tobą?
I don't understand.
Nic nie rozumiem.
Keep watching.
Patrz uważnie.
Dinah?
Abner, I do hope you're enjoying yourself.
Abnerze, mam nadzieję, że dobrze się bawisz.
Where are the servers?
Gdzie są służący?
I don't know, but I'll go find them right away.
Zaraz kogoś przyprowadzę.
It is far past time for another round of wine.
Już dawno ktoś powinien mu dolać.
The last one was nearly an hour ago.
Nie było tu nikogo od prawie godziny.
Yes, well, you see...
Cóż, widzisz, chyba nie zabraknie wam wina.
Surely there is more coming, Dinah.
I'm very sorry.
Bardzo przepraszam, zaraz wszystkiego dopilnuję.
Please do not worry. This will be taken care of immediately.
Next round of wine right away.
Dziękujemy za przypomnienie.
Thank you for reminding us it's all under control.
Wszystko jest pod kontrolą.
Was your father a stonemason as well?
Twój ojciec też był murarzem?
Smith.
Kowalem.
I think it broke his heart.
Złamałem mu serce.
I apprenticed under a stonecutter when I was 9.
Kiedy miałem 9 lat, zacząłem kształcić się na murarza.
Every man must leave his father.
Każdy kiedyś musi opuścić dom. Ta praca wydaje się trudniejsza.
Masonry seems like harder work.
It isn't harder, it's just more, final.
Nie. Jest raczej nieodwracalna.
If the smith wants to change the horseshoe or plowshare or the pothook,
Jeśli kowal chce przerobić podkowę, lemierz lub hak na garnek, musi go włożyć do ognia i przekuć, tak jak mu pasuje.
he has only to put the iron back into the fire and reshape it to fit his designs.
They're full.
Są już pełne.
Everyone, please step outside.
Wyjdźcie, proszę.
Just for a moment, Thomas.
Tylko na chwilę, Tomaszu.
Once you make that first cut into the stone, it can't be undone.
Chcąc przeciąć kamień, tego nie da się już cofnąć.
It sets in motion a series of choices.
To pierwsza z wielu decyzji. Bezkształtny blok wapienia czy granitu
What used to be a shapeless block of limestone or granite begins its long journey of transformation, and it will never be the same.
rozpoczyna swój długotrwały proces przemiany i nigdy już nie będzie taki sam.
I'm ready, Father.
Jestem gotowy, ojcze.
Go draw some out and serve it to the master of the banquet.
Nabierz trochę i zanieś staroście wesela.
I promise you, more wine is coming.
Oh, it's about time.
Najwyższy czas.
The latter vintage, sir.
Późniejszy rocznik, panie.
Let's have a taste.
Dziękuję, spróbujmy.
Stop the music!
Przestańcie grać.
Stop the music!
Cisza.
Everyone, listen!
Proszę o uwagę.
I have something I would like to say.
Muszę coś powiedzieć.
I would like to address the bridegroom and the bride families.
Chciałbym zwrócić się do pana młodego i rodziny panny młodej.
At every wedding I've ever overseen, they serve the best wine first.
Na każdym weselu, jakie kiedykolwiek prowadziłem, najpierw podawano najlepsze wino.
And then, when the people have drunk freely, much later in the feast, they serve the poorer wine, the cheap stuff.
A kiedy ludzie już się napiją, wtedy serwuje się gorsze, tańsze. Bo przecież nikt się już nie zorientuje, prawda?
Because by then, who is going to notice? Am I right? But you
Ale wy
have chosen now to serve the best wine I have ever tasted.
właśnie teraz podajecie wino najlepsze, jakie kiedykolwiek piłem.
Let us thank them for this unnecessary but honorable gesture.
Podziękujmy im za ten niepotrzebny, ale chwalebny gest.